Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn.
Twórcy Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem pokazali nam już na tyle dużo materiałów, że mniej więcej wiemy, czego się po grze spodziewać. Mniej więcej, bo póki co nikt nie mógł zagrać, a wszystko co widzieliśmy to były materiały z rozgrywki przygotowane wcześniej przez producenta. Dlatego jestem bardzo podekscytowany tym, że mogłem wreszcie usiąść przed monitorem i sprawdzić samodzielnie grę. Tak, dobrze rozumiecie, grałem już w Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Co prawda w trwające cztery godziny demo i było mi mało, ale jednak wiem, czego się spodziewać i zamierzam się z Wami tym podzielić. Myślę, że podzielenie tego materiału na elementy, które mi się w Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem podobają i te, które wzbudzają pewne moje obawy, będzie najbardziej czytelne. Ale spokojnie, tych pierwszych jest zdecydowanie więcej i absolutnie nie odwołujcie preorderów, bo szykuje się bardzo dobra, nawet świetna gra. Pytanie tylko, jak świetna. I jeszcze kwestie techniczne. Zobaczycie sporo materiałów z rozgrywki, niestety nie mojej. To tak zwany b-roll przygotowany przez producenta, więc na pewno nie pokażę na nim wszystkiego, o czym opowiadam. No i tutaj warto dodać, że po pierwsze wybrano na nim na początku inną ścieżkę, więc i sama rozgrywka sporo się będzie różnić. Po drugie, jak tak na niego patrzę, to wydaje mi się trochę ładniejszy niż kod, w który grałem. Na początek świat gry Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, bo to on robi moim zdaniem największe wrażenie. Może akurat nie na początku pokazanego dema, bo kojarzyło mi się bardzo mocno z G T A pięć i misjami na podmiejskich bezdrożach. Ale to też sygnał, że może w dalszej rozgrywce ponownie opuścimy metropolię, by szukać szczęścia lub nieszczęścia właśnie na piaszczystych podmiejskich obszarach. To świetne urozmaicenie i obym się nie mylił. Rozgrywkę urozmaica również początkowa możliwość wybrania jednej ze ścieżek, czy raczej historii postaci lub pochodzenia V, głównego bohatera czy głównej bohaterki gry. Jest tutaj Nomad, Street Kid lub Corpo.
Looks like this'll be a cool breeze.
Ja wybrałem właśnie Nomada i do tego kobietę, której wygląd dostosowałem w edytorze postaci. Jak się dowiedziałem na pokazie, wybór pochodzenia bohatera oznacza również zupełnie inny prolog, ale również pewne zmiany fabularne, które objawiają się podczas rozmów już w samej grze.
Rayfield's mine. Never heard of Thieves' Honor? Finders keepers? I was first. Listen, one of two ways
Wybrany przeze mnie Nomad wiązał się z wieloma fajnie spinającymi się z fabułą wstawkami dotyczącymi przynależności, czy raczej aktualnym braku przynależności do klanu i pewnie takie smaczki będą się pojawiać aż do napisów końcowych, otwierać inne opcje dialogowe, a kto wie, może i wpływać na fabułę.
or fucked off. Either way, being leave the I'm taking the car. What? Jealous?
Ale piękno wirtualnego świata gry poczułem i zobaczyłem tak naprawdę dopiero po przyjeździe do Night City, bo tam dbałość o detale robi naprawdę bardzo duże wrażenie. Z jednej strony szukałem jakichś odniesień do znanych miast i uczyłem się rozkładu ulic, żeby się nie gubić. Z drugiej zachwycałem się drobiazgami związanymi z projektami budynków, miejscówek i mieszkańców. To nie są tylko inne twarze, fryzury czy modele postaci. Prawie każdy ma tu jakieś wszczepy i choćby dziewczyna jedząca chińszczyznę na ławce wyglądała przez to zupełnie inaczej niż tancerka w klubie Go-Go.
Jestem ciekawy, na którym etapie zacznie się powtarzalność, przez pierwsze godziny w ogóle jej nie uświadczyłem. No i super ważne, miasto żyje. Pewnie dopiero w pełnej wersji gry będę miał czas, żeby dokładnie się temu przyjrzeć, temu i zależnościom między poszczególnymi mieszkańcami oraz sprawdzić, jak to się ma do serii G T A i czy zachowania tych postaci są sensowne i samodzielne.
Z projektem świata łączy się też oczywiście klimat, który moim zdaniem zachwyca.
Perspektywa pierwszej osoby pomaga wniknąć w wirtualny świat i uwierzyć, że jest się jego częścią. Kiedy demo pożegnało mnie napisami końcowymi, było mi zwyczajnie przykro i smutno, że to już koniec. Głupio to brzmi, wiem, ale świat Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem wciąga i zachęca do pozostania w nim jak najdłużej. Duża w tym rola V, czyli głównego bohatera, głównej bohaterki, która nie wydaje się oderwana od tego, co ją otacza, tylko sprawia wrażenie bycia częścią całej opowieści. Fakt, to były misje fabularne, więc skierowane właśnie do mnie jako gracza, ale odczucie jest jak najbardziej pozytywne, szczególnie że zadania były ze sobą powiązane, miały logiczny ciąg i angażowały emocjonalnie.
Nabiłem w tym demie zbyt mało poziomów, żeby móc skorzystać z tych zdobytych punktów na drzewku rozwoju postaci, ale z tego co widziałem, jest ono na tyle duże, obszerne, że na pewno będziecie sobie fajnie tam grzebać we swojej postaci, żeby dostosować ją do tego, co chcecie nią osiągnąć, kim być. No i moim zdaniem będzie to miało bardzo duży wpływ na samą rozgrywkę.
W ogóle dużo rzeczy na nią wpływa, również jeśli chodzi o same misje. To od nas zależy, jak sprawy się potoczą. Możemy spróbować się skradać i likwidować wrogów z zaskoczenia. Możemy też wjechać na pełnej i likwidować jednego po drugim. Na początku zabawy ta druga opcja nie jest prosta, szczególnie kiedy dysponujemy jedynie pistoletem. Ale tu na birolu od producenta widzę, że w innych ścieżkach może być po prostu łatwiej. Ja upodobałem sobie taki tryb mieszany. Wykorzystywałem hakowanie pobliskiej elektroniki, by odwrócić uwagę przeciwników, a później likwidowałem ich zza pleców. Kiedy się to nie udawało, no to po prostu wyciągałem broń, stawałem do walki, odpowiednio kryjąc się za przeszkodami, flankując z boku, przy jednoczesnym dużym zaufaniu do mojego partnera, który w przeciwieństwie do partnerów w innych grach naprawdę potrafił strzelać. Były też misje detektywistyczne z wykorzystaniem różnego rodzaju zapisów kamer, wnikaniem w umysł uczestnika zajścia, analizą, szukaniem wskazówek. Super sprawa, mam nadzieję, że takich zadań będzie sporo, bo pozwalają spojrzeć na świat gry w zupełnie inny sposób.
Bardzo fajnie, że w sumie na początku gry jest wpleciony tutorial, czyli samouczek, który nauczy Was podstawowych rzeczy związanych z grą. Oczywiście nie takich podstawowych jak to, jak się ruszać do przodu, do tyłu czy w bok, ale na przykład jak walczyć wręcz. To jest dość istotne, bo to nie jest taka prosta walka, że po prostu stukacie w jeden przycisk i się samo dzieje, bo mamy tutaj zarówno mocne, jak i słabe ataki, mamy parowanie, no i mamy blokowanie. Do tego dochodzi walka na miecze. Nie miałem okazji jej sprawdzić w samej grze, ale właśnie w tutorialu. Mamy samouczek dotyczący hakowania, co też jest bardzo istotne, bo w wielu momentach gry będziecie musieli po prostu z tego mechanizmu korzystać, żeby pójść dalej, albo na przykład odpowiednio skradać się do przeciwników. I fajnie to zostało właśnie wmiksowane w grę na początku, tak żeby po przejściu tych tutoriali, tych samouczków, żebyście wiedzieli dokładnie, jak grać.
Pozytywnie zaskoczył mnie model jazdy. Spodziewałem się kartonowych pojazdów, a dostałem coś zbliżonego do G T A pięć, więc jak najbardziej na plus. Oczywiście C D Projekt Red
Może się zasłonić nieistniejącymi autami przyszłości i nikt się do tego przecież nie przyczepi. Ale dobrze, że jeździ się przyjemnie, bo to główny sposób przemieszczania się po mieście. Własne auto można przywołać jak płotkę w Wiedźminie trzy, ale można również po prostu zastrzelić kierowcę i przejąć jego pojazd. Teoretycznie wystarczy wyciągnąć go lub ją z samochodu, ale do tego potrzebna jest specjalna umiejętność, której ja w demie nie odblokowałem.
No dobrze, to co z tymi obawami? Patrząc na całość bardzo ogólnie, nic póki co z tego co widziałem nie rzuciło mnie na kolana. To znaczy nie było takiego typowego efektu wow, który by sprawiał, że w głowie pojawi się myśl: na jesieni, w listopadzie dostaniemy najlepszą grę generacji albo coś, co przewróci branżę do góry nogami i zmieni całkowicie rynek.
Nawet po zakończeniu rozgrywki czułem, że świetnie spędziłem czas, poznałem wciągający świat z bardzo dobrze rozpisanymi bohaterami i historią, ale jednak nie czuję, by na jesieni Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem był jakimś przełomem. Ale od razu zaznaczę, że miałem to samo z Wiedźminem trzy, a sami wiecie, jak finalnie dobra była to gra. Obawiam się też trochę oprawy graficznej. Graliśmy na mocarnych pecetach, zapewne z włączonymi wszystkimi możliwymi bajerami, w tym światłem od Nvidii, a gra nie prezentowała się jak coś najpiękniejszego w branży. To, co widzicie na przebitkach od producenta, wydaje się moim zdaniem nieco ładniejsze niż to, co widziałem ja. Nie jakoś specjalnie mocno, ale jednak. Może tutaj kwestia będzie też telewizora z H D R em. Owszem, były momenty, kiedy światła wprowadzały rewelacyjny klimat i wszystko prezentowało się świetnie, ale zdarzały się też gorsze fragmenty, gorsze obiekty, gorsze oświetlenie. Obawiam się też trochę, jak to może wyglądać w przypadku aktualnych konsol i czy nie lepiej jednak poczekać z graniem do PlayStation pięć i Xbox Series X. Z drugiej strony konsolowcy mają dostać darmowy upgrade, więc mam nadzieję, że nic w tym temacie się nie zmieni.
To jest oczywiście przedpremierowa wersja, do tego to było demo, ale no dało się zauważyć, że pewne elementy są jeszcze niedopracowane, jak na przykład opona motocykla, która jakimś magicznym sposobem wnikała w asfalt. Oczywiście wiadomo, że w grze typu sandbox, no bo jednak Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem będzie taką piaskownicą w dużej mierze, fabularyzowaną mocno, ale jednak z otwartym światem, no to jednak takie rzeczy się dzieją. No i tutaj pozostaje trzymać kciuki, żeby takie drobne problemy, drobne glitche związane na przykład z obiektami zostały jak najszybciej wyeliminowane, no i żeby ich jak najwięcej wyeliminowano, żeby gra, która trafi do nas na koniec roku, była jak najbardziej dopracowana. No ale ekipa ma jeszcze czas, więc jak najbardziej mocno trzymam kciuki i moim zdaniem, jeśli nawet nie uda się tego wyeliminować na samym początku, to przecież po premierze też są patche, a wszyscy wiemy, jak dobrze C D Projekt Red wspiera swoje produkcje. No i tutaj moim zdaniem bardzo dużo zależy od tego, jak wiele tych plusów, które wymieniłem, będzie się przekładać na samą grę w całości, nie tylko w to, co pokazano na demie, no bo przecież gra to nie cztery godziny, tylko kilkadziesiąt, a może i dla wielu osób kilkaset godzin, czy nie będzie powtarzalności, czy uda się utrzymać ten poziom, to są moje największe pytania do tej produkcji.
Ale z drugiej strony Wiedźmin trzy pokazał, że ta ekipa potrafi zrobić wciągającą grę na wiele, wiele, wiele godzin i po prostu nie zwalnia tempa w trakcie tej gry, więc mówiąc szczerze, ja jestem spokojny.
Zapowiada się naprawdę solidna gra na minimum kilkadziesiąt, a może i kilkaset godzin z potencjałem na częsty powrót do rozbudowanego świata. Ma też być przecież multi, a do tego dodatki od C D Projektu, a sami doskonale wiecie, że te dodatki są czasem lepsze od innych gier. Jeśli oczekujecie tego, a nie jakiegoś niesamowitego mesjasza branży gier, który ją zbawi, to nie będziecie zawiedzeni.
No właśnie, mnie to demo i ten pokaz dla mediów po prostu uspokoił, co jest moim zdaniem bardzo ważną informacją również dla Was. Nie odwołujcie absolutnie preorderów, jest na co czekać, to będzie bardzo dobra gra. Pozostaje pytanie, jak bardzo, bardzo dobra i czy taka mega świetna, czy po prostu solidna, bardzo dobra. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, oczywiście na dole piszcie w komentarzach, postaram się na tyle, na ile potrafię, na wszystkie odpowiedzieć. No i jeśli podobał Wam się film, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na naszym kanale i widzimy się przy okazji następnego materiału. Trzymajcie się, cześć!